Cześć, z tej strony dommanu, a dzisiaj bierzemy się za przegląd ostatnich nowości z materiału Deep Dive wypuszczonego przez EA, które dzisiaj dotyczą Ultimate Team. Jak widzimy, im później wychodzi filmik, tym jest krótszy, no bo ten najnowszy nie trwa nawet 6 minut, ale może jest krócej, ale za to treściwiej, bo o ile pierwszy materiał na temat rozgrywki wniósł nieco nowych treści i podstaw do dywagacji, tak już ten o trybie kariery dostarczył głównie wrażeń wizualnych, bo przedstawione w nim informacje wyciekły jeszcze w lipcu, no a więc pytanie, co będzie dziś? Pierwsze nowości nie są zbyt zaskakujące, bo dowiadujemy się, że zostały usunięte kwalifikacje do mistrzostw, dodane zostały drugie mistrzostwa dla graczy z niższych lig i pojawiły się turnieje, chociaż tak naprawdę zostały one przywrócone po latach, więc to jest też coś, co każdy interesujący się grą już wie. I EA mówi, że podstawa jest oczywiście taka, iż w turnieju jeśli wygrasz, to grasz dalej, a jeśli przegrasz, to koniec gry, no więc wszystko w starym stylu. Natomiast ważna informacja jest taka, że w turnieju zawsze gramy z gościem, który jest na tym samym etapie co my, czyli na przykład w finale na pewno trafimy na finalistę. No i to jest logiczne, ale jednocześnie nasuwa się pytanie, czemu EA tak to tutaj podkreśla, no bo to jest przecież w pełni zrozumiałe, więc no na myśl może przyjść tylko informacja, że może w przeszłości tak nie było i na przykład ćwierćfinalista grał z półfinalistą, co mogło być nieuczciwe i dopiero teraz to zostało wyrównane. No trochę nietypowe zwrócenie uwagi na tak oczywisty fakt. Następna informacja dotyczy toru przeszkód, czyli trybu, w którym to w każdym meczu musimy mierzyć się nowym składem. No i to jest coś, o czym chyba już wspominałem, bo gracze zwrócili uwagę na fakt, że grając w FC25 cały czas mierzą się z tymi samymi składami, więc EA postanowiło dodać nowe wyzwania i w nich wymusić na graczach zabawę różnymi składami, no ale to wciąż nie gwarantuje nam różnorodności w meczach, na przykład mistrzostw, a jedynie zmusza nas do trzymania w klubie foderu, bo foder może być potrzebny właśnie do grania w turniejach, co z kolei może sprzyjać sięganiu po FC Points, gdy nie będziemy mieć co przepalać w SBC. No a z drugiej strony nie ma obecnie żadnej informacji, że granie w turniejach będzie opłacalne. No i może skończyć się na tym, że ten tryb gry będzie leżeć odłogiem jak draft w FC25. No to będzie trzeba już sprawdzić samemu. W każdym razie EA tutaj zaznaczyło, że te wydarzenia, tory przeszkód i turnieje zastąpią mecze towarzyskie, więc chcąc nie chcąc gracze będą tam zaglądać, bo prędzej czy później okaże się, że za wygranie określonej liczby meczów różnymi składami dostaniemy na przykład kartę Patricka Vieiry ocenioną na 90. O i wtedy każdy będzie grać, by dać sobie chociażby szansę na zdobycie takiego okrutnika.
Kolejna sprawa to informacja, że wprowadzono duże zmiany w mistrzostwach i Division Rivals, w których to co kilka meczów pojawią się cele do spełnienia, jakie musimy wykonać, by dostać jakieś dodatkowe bonusy, jak punkty sezonowe, czy nawet po prostu paczki. Czyli niby pomysł fajny, bo ożywia grę, ale Division Rivals to i tak tryb opanowany przez spoceńców, a dokładając dodatkowe zadania, ten poziom spocenia prawdopodobnie tylko się zwiększy. No i mało tego, takie cele mogą zaburzyć równowagę gry, bo jest powiedziane, że cele nie zawsze skupiają się na wygranej, więc może tak być, że gra ze sobą dwóch gości, jeden akurat nie ma żadnego celu, a drugi ma cel zachowaj czyste konto. No i ten gość bez celu już jest przegrany, bo on odpali sobie mecz, będzie chciał po prostu fajnie pograć i wygrać, a zmierzy się z rywalem, którego cała gra opiera się wyłącznie na zachowaniu czystego konta i który trzyma autobus, więc no to nie brzmi do końca fair, no chyba że gracze bez celów będą grać zawsze na siebie, a gracze z celami będą trafiać z kolei zawsze na siebie i wtedy co jakiś czas rozegramy po prostu taki dziwny mecz, walcząc o jakieś nagrody, natomiast w tym materiale nie jest powiedziane, że tak będzie. Fajna mała zmiana to dodanie punktów kontrolnych, które po dużej liczbie przegranych pozwalają cofnąć się graczowi w Division Rivals, bo często od was słyszałem, że gracie for fun, wiecie, że nie jesteście najlepsi, ale weszliście na przykład do elity i tam przegrywacie już 9 na 10 meczów i z tej elity nie da się już wyjść do końca sezonu, więc taka możliwość cofnięcia się z progresem na pewno pomoże niejednemu graczowi i pozwoli zwyczajnie pograć bardziej for fun, a nie się męczyć. Kolejny ważny wątek to wychodzenie z meczów przez graczy i EA, które twierdzi, że zgadza się, iż tak nie może być, by ktoś wychodzący przy remisie unieważniał spotkanie. I dostajemy informację, która już wyciekła, że jeśli teraz rywal wyjdzie z meczu pod jego koniec, po czerwonej kartce albo po podyktowanym rzucie karnym, to automatycznie dostaniemy zwycięstwo, więc dobre i to, ale ja czasem mam mecze, że przeciwnik nie może oddać strzału do 40 minuty, a ja bombarduję jego bramkę, ale po prostu mam pecha i nie mogę strzelić gola, więc rywal widząc to i tak wychodzi, bo wie, że nie wygra, a ja zostaję ze zmarnowanym czasem, więc to zwycięstwo dawałbym automatycznie za każde wyjście z meczu, na przykład po 35 minucie. No ale cóż, lepsze to niż nic. Kolejna sprawa dotyczy ewolucji i faktu, że w FC 26 niektóre ewolucje będą powtarzalne, tak jak wyzwania budowania składów. Jest informacja, że będziemy mogli zachować zmiany kosmetyczne po wykonywaniu na karcie kolejnych ewolucji, ale oficjalnie nie padło tutaj słowo o ewolucjach bramkarzy, więc to rzecz, o którą gracze tak bardzo prosili, a w takim materiale EA się tym nie chwali. No dlatego trochę to wygląda niepokojąco, bo może jednak EA wycofa się z tego pomysłu, no i dlatego oficjalnie go nie nagłaśnia, no ale pozostaje nam tutaj być jedynie dobrej myśli, bo jednak na tym klipie widać karty bramkarzy w tle, no chyba do użycia w kosmetycznej ewolucji.
No i w taki sposób minęły 4 minuty filmiku z nowościami, no i na tym koniec podstaw o Ultimate Team, bo reszta to już informacja o rozgrywce, czyli uzupełnienie pierwszego materiału Deep Dive. No i tu mamy powtórzenie, że w Ultimate Team gameplay jest inny, szybsze podania, dribbling, lepsze odbiory i tak dalej. Po czym EA zwraca zwłaszcza uwagę, że będzie mniej sytuacji, w których bramkarz wypluwa piłkę pod nogi rywala i ten strzela do pustej. No ale nie zostaną one w pełni usunięte, więc prędzej czy później każdy z nas się na to sfrustruje. Ciekawa informacja jest taka, że podania będą tak szybkie, iż będzie można wywoływać je w ciągu jednej klatki przed przyjęciem piłki, więc brzmi jak powrót do FIFA 10 i bardzo potężnego klepania z pierwszej piłki. Ogólnie nie ma już tutaj więcej nowości, bo to są informacje, które omówiliśmy w przeszłości na podstawie przecieków, więc no powiedzmy sobie szczerze, jest skromnie. Nie ma tutaj nic niesamowitego, co wniesie z miejsca grę na nowy poziom, no ale znowu te rzeczy, o których tutaj mówi EA, to są faktycznie detale, o których dopracowanie prosili gracze, więc jeśli wyjdzie teraz gra, która nie wniesie żadnej potężnej nowości, ale za to będzie ona zawierać dziesiątki zmian, o które prosili gracze, od możliwości spadków Division Rivals przez odbijanie piłki przez bramkarzy po powrót turniejów, no to może wyjść na plus i ja jestem tego zwolennikiem, no bo i tak co roku będziemy w to grać, więc jak zrobimy sobie rok przerwy od super nowości, a skupimy się na stabilizacji gry, to może wyjść faktycznie na dobre. Trzeba czegoś takiego spróbować i ocenić po roku, co z tego wyjdzie. Natomiast co do informacji zawartych w trzecim materiale Deep Dive, niepokoją mnie trochę te bonusy, bo one faktycznie mogą zaburzyć równowagę gry w Division Rivals. No a do tego, co jest podejściem indywidualnym, nie za bardzo mam ochotę na te turnieje i zmienianie składów co mecz. Ja od lat już skupiam się na rozwoju jednego składu, którym chcę grać na co dzień i powoli wymieniać w nim zawodników na lepszych, no a nie grać fodderem z klubu. Też trzeba zwrócić uwagę, że tak jak nie było tutaj mowy o ewolucji bramkarzy, tak też EA nie dało żadnej gwarancji w tym materiale, że Ultimate Team będzie rozwijać się wolniej i nie skończymy za 4 miesiące ze składami ocenionymi na 93, a to jest też jedna z rzeczy, o którą prosili gracze, no by właśnie nie musieć się tak pocić z tym bieżącym rozwojem składu i wymianą zawodników na coraz to lepszych praktycznie co każdy turniej. No ale cóż, ogólnie jestem mimo wszystko dobrej myśli, bo przede wszystkim chcę już grać w FC 26 zamiast FC 25, no i tego się trzymam. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!